Poszło?
Proszę.
263. Wszystko w tej Warszawie takie maleńkie. Laseczka, kapelusik, chlebuś, wódeczka, ciasteczko, chusteczka, łezka, mareczka, świństewko. Wszystko takie maleńkie, tylko świństewko całkiem okazałe. Świństwo jak się patrzy.
Super. I weźmy jeszcze raz dubel. Proszę.
Wszystko w tej Warszawie takie maleńkie. Laseczka, kapelusik, chlebuś, wódeczka, ciasteczko, chusteczka, łezka, mareczka, świństewko. Wszystko takie maleńkie, tylko świństewko całkiem okazałe. Świństwo jak się patrzy.
Super. I teraz tylko już wyjdźmy z tego, tylko świństewko całkiem okazałe jest, że jest jednak duże to świństewko. Już tutaj, żeby wyjść, dobrze? Ostatni raz, proszę.
Wszystko w tej Warszawie takie maleńkie. Laseczka, kapelusik, chlebuś, wódeczka, ciasteczko, chusteczka, łezka, mareczka, świństewko. Wszystko takie maleńkie, tylko świństewko całkiem okazałe. Świństwo jak się patrzy.
Dobra.